O, ucichł. Po prostu magia.
No.
Gówno.
Dobra. Dobra, dawaj bąbel.
Prawda.
Gówno masz na mordzie i ci parzę.
Będzie zajebisty odcinek z tego. Jak dwójka, jak...
Sam, z, z tym kidos, z, z, z tym kidosem to na pewno będzie, wiesz? Mhm. Wszystko zepsuję to jedynie.
No, czyli ty, no bo wyzywasz niestety, ja sobie tańczę.
Dobra, sklej się, bo ci żyłka pęknie.
Fajny żart.
Naprawdę. No wiem. Le, le, na pewno lepszy od twoich.
Dobra, idziemy.
Ale okej.
Heh.
Nie. Weźcie tu jakiegoś... Ej, weźcie jakiegoś tutaj kidosa, zaproście, żebym go wyzywał, to przynajmniej będzie dobry odcinek.
Przecież jest tutaj siedem, więc po co drugiego?
No, ale go akurat lubię. Nie wiem, zaproście na przykład...
A, troszkę. Xero?
Nie, bo on się ciśnie jak takie gówno.
Nie wiem. To akurat.
Gumisia! Gumisia! Nie, bo on mówi, wyrucham ci matkę, <laughs> i myśli, że jest śmieszny. <laughs> Ej, a, a pamiętasz, jak wyzywałem dzisiaj Borodo? <laughs> Śmieszne, śmieszne to było, czy nie?
<laughs> Szczerze? I jak ja to słyszałem, to, to chciałem od, od razu, od razu się śmiać, ale, to, ale Toksik by się zastrał i by, i by gówno rzucił we mnie, więc wolę być cicho.
Przejdę... Kurwa. Ale kurwa gówno. No ja tutaj zajebisty odcinek chcę zrobić. Czekaj, zaproszę tu Gilberta, tego zacznę wyzywać.
No i pe, pe, pewnie drugi taki przykład sobie będzie.
Ej, a ja sobie włączę live'a na Twitchu, dobra?
O, co? Tak, rób co chcesz. Tylko nie wiem, czy, czy, ten, czy ten typ ten chce być, nie wiem, nie znam go i nie chcę znać, bo, bo jak słyszę po głosie, to to niezbyt.
No, o. I, i sobie tam złamał mózg.
Dobra, tobie to mózg, dobra, tobie to mózg wyżre od tych gier fajny.
Spokojnie, bo ci żyłka pęknie. Cii, cii, tak ci.
Dobra, tobie to mózg wyżre, kurde, od gier, pajac jeden.
O kurde, o kurde, o kurde, ależ pogoda, kurde, ba, ba, bawi się w Eminema, nie?
Dobra, nie jąkaj się człowieku.
Ej, gdzie lepiej streamować, na YouTubie czy na Twitchu?
Dobra, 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 cicho bądź typie, bo masz dwa lata i myślisz, że jesteś fajny.
Ej, ale gdzie lepiej streamować, na Twitchu czy na YouTube?
Nie wiem, tam gdzie tego przychlasta nie będzie.
Mi się wydaje, że YouTube jest najlepszą opcją taką.
Ej,
He, no.
a, ej Kuba, a ty masz koronkę, czy kto?
A no, no.
Ty masz
Jak,
Chwilę
koronkę, Kuba?
jak, jak?
stąd wyjdę i się skończy.
No, no też, naprawdę, bo, ja, bo, jest, bo jestem takimi <clears throat> ludźmi, którymi nie, nie chcę być.
B.
Dobra.
L- lepiej by było, jakby sam wyszedł, ale... Ale jest zbyt głupi, więc nie wyjdzie.
Czemu go wyzywasz?
Bo mnie wyzywa?
Ja nie wyzwałem.
Tak.
Ale zrąbałem. Zero.
O kurde! Dobra. To muszę tutaj jakoś...
No ale no zajebiste hasło, żebym wpisał, nie? Poczekaj. Oby, bo jeżeli nie, to się wkurwię. A, dobra, ez.
A wy, da, a wy da, dal, dalej tam jesteście, czy o co chodzi?
No czekaj, zaraz to przejdę. A ty już to przeszłaś?
No. X D.
A, szłotnik, by trafił.
Dobra.
Ach, śmierć. Ach, co za kurde gówno. Jezu, nienawidzę tego.
A nie, no to... Dobra, nie chce mi się.
A co się jeszcze? A zaraz idę na kompa. Albo nie. Albo nie idę. Albo tak. Albo nie. No idę.
X D.
Dobra. Ej, czekaj. I bang, idiota ze mnie, dobra, nie umiem grać w tę grę, okej.
Ale lecimy dur.
No, gówno jebane.
A!
Kurwa, dwieście I Q mi tu ktoś wyjebał, kurwa, stawiając kloca za klocem pierdolonym. Pierdolę se cukierka, kurwa. Ja pierdolę.
A czemu ja tu nie mogę przeskoczyć?
Nawet duch wiatru to przeszedł. Uhu! Jedna osoba na live, witam, witam.
Co?
Gówno. Czemu was jakieś biesy atakują?
E, sma, smacznego.
Wiem.
Weź tu kogo, ej, weź tu, weź tu jakiegoś, którego ja nie znam, zaproś, to sobie kogoś powyzywam chętnie.
No.
Unicorn, dalej.
No jestem, no poczekaj, no. Boże, już ci mówiłem.
No to zaproś jakiegoś debila.
Ale ja już ci mówiłem, jeden nie wystarczy, se dwóch, to będzie jeszcze gorzej. Boże, weź się typie ogarnij. Geju zasrany.
Ale tylko chciałem zobaczyć, ej, ale bo...
Ale gdzie wy jesteście?
I tak. Sam jest tyle wa- Jest, jest to...
Jak dostanę przez was, jak dostanę przez was bana na Twitchu, to, to wy jesteście debilami.
Jest sam siebie warti, ty, taka prawda.
Co?
Ej, dobra, powiem teraz za, słowo, za które jakiś tam TikToker dostał bana na Twitchu.
No. No, ale nie no, bo nie mam kanału na YouTube, nie na...
Dobra, niech, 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 niech ktoś weźmie te, tego gówno uwagę. Dobra, we, weź, duch wiatru, we- weź tego gówno uwagę. Stój tutaj koło mnie, stój tutaj koło mnie i, i, i masz mi go zabijać. Stój tam i masz mi go zabijać. Stój tam po prostu i masz mi go zabijać cały czas.
No ale no kurwa.
Już. No słyszę, tata. Słyszę.
Bo prawie stary do pokoju wbija, że ja sam drze. Krzyczy kurwa na całe mieszkanie.
Tak ci w łeb bym chciał strzelić w tej chwili, nie?
Komu?
Dobra, weź. Nie, nie tańcz, bo ci po prostu nogi połamiesz.
Szukasz? Czy ty szukasz atencji?
Kurde, co tutaj trzeba zrobić? No nogi se chłop połamie.
Nie, no ta gra to gówno, naprawdę. Wielki jeden shit.
U- udało wam się? Pog. Aha, serio?
Tobie ci się udało urodzić dzidziusia, kurwa.
X D.
Ale no, kurwa. Twoją siostrę zaliczam w łóżku trzy razy dziennie.
No to idę na policję.
Co?
Ej, wiecie co? Czemu, czemu jestem na, na tym samym levelu co Kuba X D?
Daję radę.
I, i, przy, i przyszedłem go za pierwszym?
Bo jesteś jebanym farciarzem.
Ale to jest X D, no nie.
No ale ja klikam w tego X-a, co ja mam tego w dupę walić, żeby klikam? Kurwa. Dobra, ta gra to taki wielki bullshit, nie?
Ech, tak.
Cofnęło mnie tutaj aż.
Let's go!
Ja już mi się nie chce grać, ja idę do centrum.
Dobra, to
Let's go! Szósty level S. A ja wiem, jak szósty przejść. To jest łatwe. This is a easier on your own. Use your pickaxe.
Ale czemu mnie respawni?
A cholera jasna, by szlak trafił ten level, to jest...
Staremu biszkot. Ej, jak? Czekaj.
A.
Dlaczego? O, siódmy level. Level skip if zombies are bugged.
Dobra. Ja wyszłam z tego.
Why?
Nie chciało mi się tego robić. Sklej.
Ej, czy wy właśnie level skipnęliście i was cofło, czy co, bo nie wiem.
Nie. Boże, czego też wyszedł.
Wyszłem, bo mi się nie chciało grać, przecież mówiłem wcześniej. Ogólnie nie wiem, co ty się nagle wziąć, bo...
Kurwa, zombie sarbagiet. Twój stary się wyjechał. Ale czemu się tego... Aha, dobra. Nice. Mm, i...
Ej, ale we, weź stąd wyjdź, naprawdę, bo, bo, bo ciebie typie nie chcę. Bo, bo dostanę, dostanę na jedną osobę.
Ja, dobra, nie.
Boże. I, i powiedz, i powiedz mi, że on jest, nie jest głupi. No, no, no powiedz mi to. No serio.
A ty typie uderzasz i debila, bo wyzywasz typa, który ci nic nie zrobił i...
Nie, bo, bo wcześniej, wcześniej mnie wyzywałeś.
Ale zamknij łeb, bo cię, bo ci śmigus dyngus kwasem siarkowym zrobię zaraz.
<laughs>
No tu nie pyskuj. Tyryryrym.
Okej.
Dyryryryryrry. Dym.
<coughs> Daj mi, daj mi koronkę.
Dyryryryryrry. Dym. Poczekaj, bo nie, nie chcę to opuścić kreatywny i mnie wczytuję. Poczekaj chwilę. <laughs> Ma Magic zniknął. Ej, wyjdźcie z kreatywnego, bo później go zlaguję. Później go zlaguję i będzie miał laga, że nie, że nie może wyjść z kreatywnego.
Ale on już wyszedł.
A, szkoda. Poczekaj, dał na...
I daj mi koronkę, bo cię nie wbiję.
Yy, dobra, dał na publiczną i, i, i poczekał aż wbije i, póź, i później będzie miał z niego bekę. Chociaż z, tak, z takich typów jak on, to, to naprawdę to, takich ludzi, ludzi się nie, nie szanuje.
Czemu ty wszystkich wyzywasz?
Nie, nie wszystkich, po prostu tego typu, Boże, ciśnienie mi podniósł. Zabiłem go, zaczął mnie wyzywać i później...
Ty się pierdzi! Albo z balkonia, no to wiesz, bo ci ciśnienie trochę rozpiala.
No, wiesz, ja już to robiłem pod prysznicem, więc, więc już teraz nie mogę.
What the fuck?